Z depeszy generała Bora Komorowskiego do sztabu naczelnego wodza. Na Starym Mieście nieprzyjaciel przy olbrzymiej przewadze ogniowej nadal ścieśnia nasze oddziały. Położenie na tym odcinku staje się coraz krytyczniejsze. Straty w dowódcach i szeregowych wynoszą około siedemdziesiąt procent pierwotnego stanu wyjściowego. Zaszły wypadki załamania się zarówno oficerów, jak i szeregowych oraz samowolne opuszczenie stanowisk. Spowodowane to było fizyczną prawie niemożliwością wytrzymania nawał ogniowych i środków technicznych nieprzyjaciela, bez możliwości własnego im przeciwstawienia się. Silne naloty, bombardowanie i ogień moździerzy. dwudziestego ósmego sierpnia po wielodniowej, zaciętej obronie padła reduta Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych.
dwudziestego trzeciego sierpnia nastąpiło pierwsze wdarcie się ich. Budynek przechodził z rąk do rąk. Tam była o tyle sytuacja nietypowa, że pękły rury kanalizacyjne, więc my brodziliśmy po kolana w wodzie, bo my broniliśmy się z suteren. Stanowisko oczywiście mając wyżej na jakichś tam meblach, stołach, krzesłach i tak dalej, pod okna, jak to w suterenach były wysoko pod sufitem. No były, były walki tam obustronnie z dużymi stratami. Między dwudziestym szóstym a dwudziestym ósmym, który był już ostatnim dzień obrony wytwórni, była walka już nie tylko w kompleksie P W P W, jak miałem na myśli blok mieszkalny, ale już w samym gmachu fabrycznym.
To właśnie tu, na skraju nadwiślańskiej skarpy, u wylotu ulicy Sanguszki, uwagę zwracają budynki Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych. Przypominają one wydarzenia sprzed półwiecza.
Ja byłem osobiście celowniczym C K M-u Maksima, który ustawiłem na wprost wpadających Niemców przez dziurę od Goliata prawdopodobnie do pralni budynku domu mieszkalnego i miałem pełne pole widzenia wskakujących Niemców do budynku pralni, która była na parterze.
Na wyższym parterze. Od strony centralnego gmachu były to już piwnice, od strony, że była skarpa, był wysoki parter. No oczywiście ciężko było, dlatego że jak oni zorientowali, że jest C K M, który był no, ciężką bronią w porównaniu z P M-ami, z karabinami, z granatami, to yy, taki był obstrzał, że cała ściana była zsiekana.
Na noc zostaliśmy z moim przyjacielem we dwójkę już z całej tej drużyny Wytwórni Papierów Wartościowych pod dowództwem Marchla, który był. Obsadzono nami taką barykadę z karabinem maszynowym Brenem angielskim i mieliśmy sześć godzin trzymać tą do godzin, aż do rana trzymać tą barykadę. To była barykada wewnątrz i kończyła się takim długim korytarzem, mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt metrów już dalszą ścianą, tam jakąś klatką schodową. Z prawej strony była, była też klatka schodowa i do rana żeśmy tam na tej barykadzie sterczeli. Ponieważ się na górze już paliło i było bardzo gorąco, więc tak na przemian żeśmy przysypiali i się tylko budzili, a strach był potworny, że tą klatką schodową Niemcy nam rzucą, czy granat, czy coś i tak dalej.
Decydujący szturm rozpoczął się przed świtem dwudziestego ósmego sierpnia.
Sytuacja była straszna, bo obok nas jeszcze był szereg cywili, szereg żołnierzy pod, pod ścianami, a Niemcy zaczęli strzelać już z broni maszynowej, rzucać granaty przez takie, przez takie wloty. W zasadzie nie było już w tej piwnicy możliwości jakiejkolwiek obrony. Całe szczęście, że w tej piwnicy stały tej szerokości słupy betonowe podtrzymujące strop. Myśmy za tymi filarami stanęli i byli pod straszliwym ostrzałem. Rzeczywiście te z R K M-u strzelali z takiej galeryjki z odległości dwudziestu do trzydziestu metrów. Przed nami były drabiny do trzymetrowej wysokości, mniej więcej do górnych okienek, którymi można było się ewakuować, uciekać. Ale panika była już tak wielka, że nie, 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 nie było siły w tym kierunku się udawać. Widziałem nawet tak, widziałem nawet, jak jeden z żołnierzy próbował na tą drabinkę wlecieć, ale dostał serię w plecy, natychmiast się zwalił. Myśmy przeskakiwali we dwóch od filara do filara. To trwało dość długo, bo strach było się wychylić. W końcu dotarliśmy do takiego miejsca, bo zauważyłem, że ostatnia drabina była osłonięta dwoma takimi ogromnymi zbiornikami trzy-czterometrowej wysokości, które osłaniały ostrzał Niemców. Przeskoczyliśmy do tej drabinki i po drodze jeszcze zgarnęliśmy takiego małego chłopaczka piętnastoletniego z karabinem i po tych drabinach wyszliśmy na, przez ten na ulicę Wójtowską. Nagle z lewej strony zauważyłem, że wychodzi z piwnicy jakiś Monstrum, człowiek z kubełkiem, z piwnicy obsypany. Ja mówię, a co pan tu robi? A mówię, ja tu mieszkam, w tych straszliwych gruzach, gdzie nie było w ogóle żywego ducha. I to nas tak trochę uspokoiło z tego stresu, że już jesteśmy jak, jak gdyby w domu niemalże.
Niemiecki korespondent wojenny tak opisał szturm na wytwórnię papierów wartościowych. Miotacze min i ciężkie działa porozdzierały w strzępy grube żelbetonowe mury. Ciężkie bomby lotnicze poniszczyły dziedzińce, a czołgi Goliaty, działa szturmowe i artyleria przeciwpancerna spędziły obrońców swym morderczym ogniem z górnych pięter, lecz wewnątrz kretowiska piwnic szaleje bój dalej, nawet wówczas, kiedy wielki gmach zamienia się w gruzy. W walkach na Starówce uczestniczył między innymi batalion Armii Ludowej imienia Czwartaków. Czwartacy bronili rejonu Placu Zamkowego, okolic Starej Prochowni z ulicami Mostową, Boleść i Bugaj, uczestniczyli w ataku na Dworzec Gdański i w obronie wytwórni papierów wartościowych. Po ewakuacji większości sił Armii Ludowej ze Starego Miasta na Żoliborz, co nastąpiło w dniach dwudziestego szóstego i dwudziestego ósmego sierpnia, na Starówce pozostał oddział żołnierzy Armii Ludowej pod dowództwem porucznika Edwina Rozłubirskiego, Gustawa. Trzon oddziału stanowiła grupa bojowa w składzie trzydziestu pięciu czwartaków.
dwudziestego ósmego sierpnia, to było dwa dni po śmierci warszawskiego sztabu Armii Ludowej, który zginął na ulicy Freta szesnaście od wybuchu lotniczej bomby, zadecydowaliśmy, pozostali przy życiu oficerowie A L, że kapitan Konrad, dowódca batalionu Czwartaków, z rannymi i żołnierzami bez broni wycofa się kanałem na Żoliborz, zabierze ze sobą wszystkie służby tyłowe, natomiast z oddziałami bojowymi zostanę na Starym Mieście, żeby walczyć do końca, a gdyby miała nastąpić kapitulacja, względnie opanowanie Starego Miasta przez Niemców, dostałem zadanie, aby wycofywać się na Żoliborz kanałem, a jeżeli będzie to niemożliwe, to na Śródmieście. W tym czasie podległe mi oddziały Armii Ludowej, składające się głównie z żołnierzy batalionu Czwartaków i niewielkiej ilości żołnierzy trzeciego batalionu, broniły barykady przy ulicy Boleść Rybaki Mostowa i pod silnym naporem oddziałów S S oddawaliśmy kolejno barykadę po barykadzie, przesuwając się w górę ulicą Mostową w stronę ulicy Freta.